Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long.
Mnie urzekła. Ze świąt zrobimy zwycięstwo piekła. I w tym też będzie zasługa twoja. Wypijmy za to, mordo ty moja.
Triumfy Króla Niebieskiego wstąpiły z nieba wysokiego. Pobudziły pasterzy, pobudziły pasterzy śpiewanie. Pobudziły pasterzy, pobudziły pasterzy śpiewanie. Chwała bądź Bogu wysokości, a ludziom pokój na niskości. Narodził się nam, narodził się nam Zbawiciel. Narodził się nam, narodził się nam Zbawiciel. Nieczekana to nowina, Panna porodziła Syna Jezusa. Nieczekana to nowina, Panna porodziła Syna Jezusa. Od Boga światłem oświeceni, pokornie przed Nim uniżeni. Aniołowie się radują, aniołowie się radują, radują. Jezusowi śpiewają, Jezusowi śpiewają, śpiewają. Nieczekana to nowina, Panna porodziła Syna Jezusa. Nieczekana to nowina, Panna porodziła Syna Jezusa. Triumfy Króla Niebieskiego wstąpiły z nieba wysokiego. Pobudziły pasterzy, pobudziły pasterzy śpiewanie. Pobudziły pasterzy, pobudziły pasterzy śpiewanie.
Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie, kto wie. Nie jeden z nas czasem robi jakiś błąd, czasem się zdarza.
Do siebie, by nie myśleć o Bogu w niebie. Pytam anioła więc dyżurnego, czemu nie mówię, że jest coś złego? A on mi na to, że nie chciał straszyć. Bo przecież prawie święta za pasem. Natychmiast go zdegradowałem i do sprzątania nieba wysłałem.
Tak jest, właśnie.
Lecz co się stało, to już się stało.
Chłopy, więc mało czasu zostało.
Pan Bóg już całe niebo budził! Czerwony alarm! Ratujmy ludzi!
Całe więc nasze anielskie plemię leci ratować ludzi na ziemię.
No więc czego my tu jeszcze czekamy? No szybko jazda, zasuwamy!
Ej, kurde, pamiętacie jak kiedyś? Razem na złego! Jeden za wszystkich!
Wszyscy za jednego!
Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń.
Tak? To zobaczymy. Mogę tu siedzieć choćby pół zimy.
Kocham to robić. To właśnie święta. Nikt tu o Bogu już nie pamięta. No, pożycz jeszcze. Na nic nie czekaj. Na męża teraz tu ponarzekaj.
Gdzie on się podział? Nigdy go nie ma. Że na zakupy. To pewnie ściema. Pewnie gdzieś pije z jakimś kolegą. Po co ja w ogóle wyszłam za niego?
Czemu to robią? Będą się bili? Oni się nigdy tak nie kłócili.
Nie bój się, Czesiu. To jego wina. To przecież diabeł. Podła gadzina. Ja też diabeł.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy Dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień.
Natychmiast masz ją tutaj zostawić.
Co jest do czorta? Wylot z raju? Czego tu szukasz ty, Mikołaju?
Odejdź stąd prędko, bestio przeklęta.
A wiem, tu jesteś wojną święta. Wiadomo, paczki, świeczki, prezenty. To sobie popatrz, jak taki święty. Piekło zrobiłem im ze świąt bożych.
Zjeżdżaj, bo zaraz ci tu przyłożę.
Tylko że tutaj zdziałasz niewiele. My w piekle teraz, a nie w kościele. W ich sercach zło i żal i nienawiść. To moją tarczą mnie nie dostaniesz. Co się tak gapisz? Zniżej ją wreszcie!
Nie, stara, ochłoń! Dziś to na wcześnie.
Masz rację, znów by były kłopoty. Dziś nie mam tu nic do roboty. Zbytnio nerwowa i to mnie służy. To wszystko przez niego, to on mnie wkurzył.
Któż to śmie wkurzył? Ktoś z piekła szkoły?
Aż Bogu dzięki są archanioły.
No, dobrze, żeśmy zdążyli tutaj.
Hej, nasz stary zdrajca Boruta!
No patrzcie, bracia! Kto by przypuszczał, że ktoś go będzie do domu puszczał?
Sam on tu przylazł i wszystkich skłócił. Na mnie nakrzyczał, jego przewrócił.
Widzisz nas mały? Cóż, dobry Boże, czasem nas dziecko zobaczyć może. Ale nie bój się, krzywdy więcej nie zrobi. Teraz się odwróć.
Co chcecie zrobić?
Haha, cóż przyjacielu, szczególnego.
Nie,
Trochę skropimy cię tu, kolego. A ona święcona. Wyobraź sobie. Krzywdy przecież nie zrobi tobie.
Nie, ja żałuję, nie chcę już złego! Ja się wyrzekam piekła całego! Ja rozerwę gardę bez kitu!
Pograł go w gębę, nie znoszę krzyku.
Cóż, trzeba nam chyba kropnąć i tego.
Nie, on nie zrobił tutaj nic złego. On mnie pocieszał i mamę bronił. I nawet sobą mamę zasłonił.
Co też ty powiesz? On prawdę gada?
Prawdę zaświadczam. On nam pomagał. Żeby nie on, byłoby krucho.
Bracie, więc zostań anielskim duchem.
Ja? Anioł? W niebie? Naprawdę mogę?
Jasne! Za chwilę przed Panem Bogiem powiemy, jak się tu dzielnie sprawiłeś, jak z poświęceniem ich tu broniłeś.
Hurra! Hurra! Więc idę dzisiaj.
Gdzie będzie?
Lecz przecież ogon, rogi, jam czarny!
Nie bój się. Z czasem będziesz normalny.
Teraz, gdy będę przed Panem Bogiem, będę mógł zawsze pomagać Tobie. I będę blisko, czy w dzień, czy w nocy. Proś śmiało zawsze, gdy trzeba pomocy. Choć gdy podrośniesz, mnie nie zobaczysz. Wiedz, że ja będę. To nic nie znaczy. Lecz nim polecę, by być już w niebie, pozwólcie, rzeknę mu.
Można dziś pragnąć gwiazdki z nieba, drzewa nadzieję mieć zieloną. Można, czy może nawet trzeba, przyjąć, co daje świat z pokorą. Można w nastroju tajemniczym naiwnej poddać się radości, w spełnianie się uwierzyć życzeń i zrzucić ciężar dorosłości. Tej nocy jest łatwiejszy świat, zdarzyć się może każdy cud, co rok od 2000 lat jest przecież dzieckiem Bóg. Można pogadać z psem od serca, mówiąc samemu ludzkim głosem, wypełnić wszystkie puste miejsca, bez zbędnych tylko dziś zaproszeń. Można dziś poczuć ciepło zimy, palcem na szybie pisać wiersze. W te święte Boże Narodziny znaleźć to, co w nas najświętsze. Tej nocy jest łatwiejszy
Przebaczania przynosi nam dar. Chrońmy te chwile świętości, jak bombkę piękną i kruchą. Niech latarnia w ciemności, niech krzepnie jej serca otuchą.
Póki opłatek zielony, oczy łzą ciepło nam śni. Świat jeszcze nie jest stracony, świat nie do końca jest zły. Póki opłatek zielony, oczy łzą ciepło nam śni. Świat jeszcze nie jest stracony, świat nie do końca jest zły. Dodatkowe nakrycia na stole
Krzesła tych, co odeszli już stąd.
dziś czekają, by czyjeś niedole mogły znaleźć serdeczny swój kąt. Chrońmy te chwile świętości, jak bombkę piękną i kruchą. Niech latarnia w ciemności nie krzepi jej serca otuchą. Póki opłatek zielony, oczy łzą ciepło nam śni.
Zapraszamy księdza!
Dla dzieci lecz sobie znajdziemy Boga w tobie. To się narodził tej nocy, nas wyrwał świata mocy. Co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał świata mocy.
Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away.
Dzisiaj, dzisiaj Betlejem, dzisiaj, dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje i Józef Święty, Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. I trzej królowie od wschodu przybyli i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda.